Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Bogusław Ziętek, szef Sierpnia osiemdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Co mówią górnicy o tym roku, który za nami w górnictwie?
Pan, to był dla nich ciężki rok, dlatego że pracowali niemal przez siedem dni w tygodniu, żeby zaspokoić potrzeby polskiego przemysłu energetycznego. Wydobyliśmy tyle węgla, ile w tych okolicznościach dało się wy-, wydobyć. Oczywiście dobrze zarabiali, bo, bo to musiało się z tym wiązać, ale też ratowali system energetyczny Polski, więc, więc tutaj e, win, winni jesteśmy im wdzięczność.
To takimi kategoriami, kategoriami myśli górnik? Ratuje, ja ratuję system energetyczny? Czy
Wie pan, w górnictwie to akurat ma znaczenie, dlatego że myśmy przez wiele lat bronili tego górnictwa przed likwidacją i tamto poczucie, że, że to jest coś ważnego, nadal funkcjonuje.
pan im mówi, że okręt tonie, a oni, że w sumie dawno takiej karczmy nie było, a kajuty całkiem wysoko.
Nie, to, to, to nie tak. To znaczy na, na pewno zdajemy sobie sprawę z tego, że, że Polska potrzebuje węgla i, i Polska potrzebuje Śląska i wśród górników jest także to poczucie. Ja się cieszę, że w tym roku udało się e, godnie ich za to wynagrodzić. I mam nadzieję, że, mam nadzieję, że, że w przyszłym roku będzie podobnie.
Średnie wynagrodzenie w górnictwie.
A średnie wynagrodzenie...
A to nie ma wątpliwości. W listopadzie ponad czternaście tysięcy brutto samych dodatków.
A w, wie pan, no ale...
W ubiegłym roku to było chyba za dwadzieścia tysięcy na głowę.
Ale powtarzam, ci ludzie pracowali niemal siedem dni w tygodniu, tak? W ogromnej ilości nadgodzin. Ci ludzie pracowali w zmniejszonych obsadach, dlatego że wielu ludzi w tym roku równocześnie odeszło z zawodu wskutek właśnie tej polityki likwidacji górnictwa, która jest polityką złą, nieprawidłową. Więc, więc nie patrzmy im do kieszeni, tylko bądź, cieszmy się z tego, że mamy, że mamy prąd w gniazdkach, że, że, że polskie górnictwo jeszcze jest w stanie zaspokajać potrzeby polskiego systemu energetycznego.
W części.
W części oczywiście, ale to nie jest wina górników, tylko rządzących. I chcę zwrócić również uwagę, że nie jest winą górników, którzy wydobywają węgiel po czterysta czy pięćset złotych, że on jest na składach po dwa tysiące. To, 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 to jest wina zupełnie innych ludzi.
O co tu chodzi? Taniej jest zapłacić górnikom um, każde pieniądze, o które się upomną, niż postawić, e, niż zrealizować wasze postulaty, czyli przedłużyć jego funkcjonowanie w, na Śląsku?
Tak, dotknął, dotknął pan y, y, sedna problemu. To znaczy rządzący oczywiście kupują sobie spokój i mówią górnikom tak, my wam na dziś zapłacimy wszystko, co chcecie, damy wam każde pieniądze, tylko nie pytajcie nas, co będzie z górnictwem za miesiąc, za rok, za, za dwa lata, tak?
No i to, to, to działa, dlatego że równocześnie wydajemy dwadzieścia miliardów złotych na sprowadzenie błota do Polski, Polski, którego ludzie nie chcą kupować. Równocześnie na likwidację ko- kopalń wydajemy kolejne miliardy, więc tutaj ta polityka jest, jest niestety fałszywa i ona jest zła z punktu widzenia i państwa polskiego, i Śląska, ale także w konsekwencji jest również zła w, w stosunku do górników, którzy, którzy zamiast dostawać perspektywę wieloletniej pracy, dzisiaj są...
No ale oni mają perspektywę wieloletniej pracy, dwa tysiące czterdziesty dziewiąty.
No, ci, którzy, ci, którzy dzisiaj pracują, tak, ale ten, ten, te, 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 te.
Ci, którzy nawet dzisiaj by przyszli do pracy, panie przewodniczący, to by mieli spokojną robotę do emerytury.
No ale znowu, zamiast sobie otwarcie, zamiast sobie otwarcie powiedzieć, że będziemy w tą branżę inwestować, to my blokujemy przyjęcia nowych ludzi do pracy, strasząc ich tym, że kopalnie będą likwidowane. Tutaj rząd PiSu całkowicie sprzeniewierzył się swoim, swoim ideałom, które głosił w kampaniach wyborczych dwóch poprzednich, mówiąc o tym, że będzie bronił polskiej energetyki, polskiego górnictwa przed chorą polityką Unii Europejskiej, polityką, która się kompletnie nie sprawdziła, która zbankrutowała. My w tej chwili nadal wolimy uzależniać się tym razem od kolumbijskiego czy indonezyjskiego węgla, już nie rosyjskiego, ale to też ma krótkie nogi, dlatego że, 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 że te sieci komunikacyjne również mogą być zerwane.
Bogusław, za moment, za moment o tym. Bogusław Ziętek, szef Sierpnia osiemdziesiąt jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Bogusław Ziętek, szef Sierpnia osiemdziesiąt jest z nami. Po raz drugi pana i państwa witamy. Panie przewodniczący, w tym pejzażu, który, który przed momentem nakreśliliśmy, to właściwie związkowcy stają się takim zbędnym elementem awanturniczym. Bo górnicy dostają wszystko to, o co y, poproszą, czego zażądają, a najczęściej to są postulaty płacowe.
Wie, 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 wie pan, Wie pan, to tak chcieliby rzeczywiście widzieć rządzący, że, że w zasadzie organizacje związkowe są do niczego niepotrzebne, ale ludzie nie muszą się zrzeszać, nie muszą się organizować, bo my, z pańskiego stołu spadnie im na tyle dużo, że, że, że się wyżywią. Ale tak nie jest. Długofalowo okazuje się, że tam, gdzie nie ma związków zawodowych, tam są łamane, deptane pra- prawa pracownicze, a w ślad za tym idzie, idzie również obniżka wynagrodzeń. Dziś rządzący będą się łasić do górników, bo idą wybory, ale zaraz po wyborach poznamy ich prawdziwą twarz, jak mówił klasyk Wilcze oczy.
Hmm. Co się wydarzy w związku z tym, albo co się nie wydarzy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim?
Dalej będziemy sprowadzać błoto z zagranicy zamiast inwestować w polski węgiel. Nic się nie wydarzy, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące inwestycji w górnictwo i energetykę. Nic się nie wydarzy, jeżeli chodzi o kwestie związane z naszymi relacjami z Unią Europejską w sprawie reformy górnictwa. I nic się nie wydarzy, jeżeli chodzi o, o kwestie przebudowy Śląska, zwłaszcza inwestycji, które nam, nam obiecano. Będzie nam się Opowiadać bajki o tym, jak, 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 jak wszyscy rządzący będą dbać o, o Śląsk i, i górnictwo, ale to będą bajki tylko po to, żeby zdobyć głosy wyborcze. Ja mam nadzieję, że my po raz kolejny patologicznym kłamcom, a takim patologicznym kłamcą jest na przykład Morawiecki, nie damy się oszukać, tak? On nawet jak milczy, to kłamie. E, Dlatego wszystkie jego deklaracje o tym, że teraz to my już naprawdę będziemy w ten Śląsk inwestować, że teraz to my tutaj zrealizujemy to, co obiecaliśmy, ma tylko jeden powód. Wybory parlamentarne, które odbędą się wkrótce.
No dobrze, to, to teraz fakt, a na, na początek słowa. Po pierwsze, y, słowa premiera Morawieckiego z wywiadu. Y, zawsze uważałem, że racjonalne wydobycie powinno być kontynuowane, a nasze górnictwo węgla kamiennego długo jeszcze nie powie ostatniego słowa. Jak pan y, rozumie...
A wie pan,
Wie pan, co, wiem, co chce pan powiedzieć, już pan powiedział, ale teraz tak zupełnie, wie pan, jak na języku polskim, analiza, interpretacja, co to znaczy?
To wie pan, to jest te, te, tego typu wypowiedź, która, której nie można zarzucić kłamstwa, natomiast ona nic ze sobą nie niesie. To znaczy, że są tacy ludzie, którzy potrafią mówić długo i namiętnie, nie mówiąc absolutnie nic, tak? Co znaczy racjonalne wydobycie? Zawsze się, za, zawsze się, no, ale to nie jest powiedziane tak, racjonalne.
Takie, które jest obecnie prowadzone?
Co, co poeta tutaj miał na myśli, nie wiadomo. Zawsze można powiedzieć, że nie, nie, to wydobycie, o którym wy mówicie, to nie jest racjonalne, tak?
No, górnictwo nie powie długo jeszcze ostatniego słowa.
No więc
No długo nie powie ostatniego słowa, bo to podpisaliście w umowie społecznej, tak?
długo nie powie ostatniego słowa, bo, bo, data, bo data ostateczna dla górnictwa jest dwa tysiące czterdziesty dziewiąty, więc premier, więc premier także tutaj nie kłamie.
To jest dwadzieścia sześć lat.
Tylko że my, jeżeli nie będziemy inwestować w polską energetykę, w szczególności jeżeli nie, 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 nie rewitalizujemy dwusetek, z którymi mamy problem, to za chwilę ten węgiel, który... który No, no to, a wie pan, to, to, to jest pytanie dobre, ale nie do mnie, dlatego że wybudowano pomnik za, za bodajże sześć miliardów złotych, który działa tak, jak działa.
Co tam się dzieje w Jaworznie na przykład?
Tam jest problem z, z, z tym, że, że, że ten blok nie osiąga pełnej mocy, a to jest blok, który przecież niedawno został oddany do użytku. Jego sprawność powinna być wyjątkowo duża. Natomiast no, to jest właśnie, właśnie niefrasobliwość rządzących. Tam sypano węgiel, moim zdaniem, który się po prostu do tego nie nadawał. Być może tam są również jakieś inne problemy, które wynikają z, z, z kwestii powstania w ogóle tego bloku, ale Jaworzno nie działa.
Premier.
Nowe Jaworzno.
Premier dalej. Dojrzewają nowe technologie, które mają uczynić to górnictwo bardziej bezpiecznym, bardziej opłacalnym.
No ale wie pan, cy- cytowanie takich rzeczy jest, jest zupełnie bez sensu, dlatego że premier mówił nam to już cztery lata temu, tak?
Co na przykład?
Kiedy y, podpisywana była umowa społeczna, która dzisiaj jest śmieciem, papierem y, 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 nic nie wartym, to, to, to premier też mówił, że będą inwestycje. Co potem, co, co za tym idzie, to oczywiście jest tajemnicą. Tutaj była kwestia wczoraj przez pana ministra Markowskiego dobrze rozpracowana kwestii na przykład podziemnego <laughs> zgazowywania węgla. No jeżeli to mają być takie projekty, to znaczy, że my gonimy króliczka i problem polega tylko na tym, że premier będzie przyjeżdżał i mówił o tym, że my tutaj będziemy wprowadzać nowe technologie, innowacje i tak dalej. Tylko jeżeli to mają robić kałuże, no to pożal się Panie Boże, tak? No, no to, to dobrze, że ci górnicy z Jastrzębskiej Spółki Węglowej za chwilę dostaną e, znaczące podwyżki płac, bo e, ta spółka nie wie, co zrobić z sześcioma i pół miliarda złotych, które zarobiła za ostatnie trzy kwartały. Być może to będzie osiem dziesięć miliardów za, za cały rok. I oni naprawdę nie wiedzą, na co te pieniądze wydać, tak?
To są o...
Ten, ten Kałuża skrobie się w głowę i pewnie będzie wydawał na, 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 na pierdoły w rodzaju tych, które opowiada nam premier. Tymczasem Jastrzębska Spółka Węglowa powinna być koncernem chemicznym, który produkuje wszystko, od węgla koksowego oczywiście zaczynając, na żółtym serze kończąc, tak, z tego węgla, dlatego że dzisiaj zarabia się na...
żółtym serze z węgla?
No, z węgla da się zrobić mnóstwo rzeczy, tak? Przywołany już tutaj minister Markowski mówi o tym, że największym barbarzyństwem, jakie popełniamy wobec węgla, to jest to, że palimy go, że go palimy, tak? Dlatego, że z, z, przy, w procesach technologicznych produkcji koksu możemy wytwarzać smołę koksową, możemy wytwarzać koks igłowy. To są wszystko...
Wodór to chyba jest yy, e, czy, czynnik uboczny w ogóle.
No, z wodorem to, z wodorem to jest, z wodorem to jest różnie, ale ja mówię o, pro, o produktach, które są y, y, głęboko przetworzone i ich cena jest, jest y, z tego powodu atrakcyjna, tak? Tymczasem my mamy do czynienia z sytuacją, w której tam nikt nic nie robi, ponieważ, ponieważ wszyscy się boją tego, że jeżeli rozpoczną jakoś, jakąś działalność innowacyjną, to, to, to po prostu wylecą, więc wolą siedzieć na tych pieniądzach i tak jak mówię, lepiej, że dostają je górnicy, niż zostawić je do, do wydania przez, przez kałużę. No.
No to, to, to po kolei w takim razie. Skończmy z premierem. Te, te nowe, nowe technologie.
Tych inwestycji...
Premier mówi tak, może wreszcie ekonomiczne podstawy będzie miała prowadzona na większą skalę, na większą skalę podziemna gazyfikacja węgla, a może coś innego. Yy... Od czego zacząć właściwie? Wy, wy, ile tych punktów było w umowie społecznej?
Ja, pana, pana, pan, pana, gest, pana gest w tej sprawie jest tak znaczący, że, że to szkoda, szkoda komentować.
Nie no, ja pamiętam wasze...
Wie pan, myśmy, my, skoro,
Wasza, wasza cała, całą stronę y, poświęciliście temu w umowie społecznej.
tak, ale skoro my nie potrafimy zrobić prostych rzeczy, tak, prostych rzeczy, skoro my nie potrafimy wydobyć węgl, węgla po to, żeby go zabezpieczyć dla społeczeństwa polskiego w rozsądnych cenach, bo tak jak mówię, on jest wydobywany po czterysta pięćset złotych, a na składach tych rządowych jest po, po, po dwa tysiące, no to jest chore po prostu, to, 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 to się do niczego, do żadnego komentarza nie nadaje. Skoro my nie jesteśmy w stanie zwiększyć wydobycia o pół miliona ton, o milion ton rocznie, to my sobie opowiadamy tu jakieś powieści, o, opowieści o tym, że będziemy zgazowywać węgiel w złożach, czego nikt w świecie nie robi. Ten węgiel trzeba wydobyć. Ten węgiel, owszem, można zgazowywać, bo te, tego typu technologie, co tłumaczyliśmy rządzącym, są realizowane. Na przykład Japończycy robią to w oparciu o węgiel australijski, tak? Im się opłaca ten australijski węgiel zgazowywać i, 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 i robić z niego, i, produkować z niego z niego energię, a w Polsce to się nie opłaca, dlatego że lepiej robić, lepiej powiedzieć ludziom, pójdziemy podbijać kosmos, niż poprowadzić ich do, do normalnej, do normalnej.
Panie Przewodniczący, czy to jest, już nie czepiając się nawet słów, bo premier nie musi wiedzieć wszystkiego, może to zgazowanie węgla po prostu jest, jest takim czymś takim, co zapada w pamięć, ale czy jest to
Nie, nie, ale, ale w tym wypadku niech pan, niech pan nie obraża premiera, bo to nie jest głupek, tylko to jest człowiek, który, który, który zadał takie pytanie.
bynajmniej,
Co ja mogę im obiecać? Coś, co, coś takiego, co będzie atrakcyjnie brzmiało, a czego na pewno się nie da zrobić. No to mu powiedziałem, po, powiedz, że będziemy zgazowywali węgiel w złożu.
Panie Przewodniczący, innymi słowy, czy to jest realizacja, patrząc na punkt pierwszy przytoczony i drugi, realizacja umowy społecznej, którą podpisaliście?
Nie, to w najmniejszym stopniu. To, najmniejszy, to w najmniejszym stopniu nie, nie jest realizacja tego świstka, który niestety został wtedy podpisany, a który niesłusznie do dnia dzisiejszego nazywa się umową społeczną, bo to nie jest ani umowa pomiędzy, pomiędzy społeczeństwem regionu, które musi, który musi być transformowany, ani nie odgrywa to żadnej roli w naszych relacjach z Unią Europejską, bo to trzeba negocjować i negocjować w nowych warunkach, w warunkach wojennych, w warunkach kryzysu energetycznego i to się nie dzieje. I wie pan, te wszystkie opowieści, z którymi do nas się tutaj przyjeżdża i, i mówi teraz na użytek kampanii wyborczej, która już trwa, że my to będziemy właśnie teraz robić, to jest po, po prostu kolejny humbug, kolejne oszustwo, które, które w stosunku do nas się, do nas się urządza. Ja po raz kolejny chcę powiedzieć o tym, że skoro głośno o tym mówią pewne środowiska, tak? Bo nie tylko Ziętek, nie tylko Markowski, ale również, również inni ludzie, którzy na tym się znają, to czas wreszcie na głos posłów tej ziemi, tak? Wy za chwilę, panowie i panie, wyjdziecie do swoich wyborców i będziecie mówić, że, żeby was po raz kolejny wybrać. A ja mówię, że was trzeba kijem pogonić, dlatego że wy nas po prostu nie reprezentujecie. Czy pan słyszał o tym, żeby jakiś poseł ziemi śląskiej w tej kwestii się wypowiedział i powiedział, panie premierze, bredzi pan, pan w, tu, w, ty, w tym studiu i nie tylko pan, wyśmiewaliście się z Janusza Kowalskiego, że przyjeżdża na Śląsk i, i pyta o te kwestie. No pyta, bo tutaj o to nikt nie pyta, tak? To, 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 to musieliśmy mieć jakiegoś Kowalskiego z Opola, żeby zaczął o to pytać? Bo co, na Śląsku nie mamy posłów y, PiSu? To samo opozycja. Pan, y, niech pan zgadnie, ilu posłów opozycji kontaktowało się z nami w kwestiach górnictwa Śląska.
A, tyle?
Że żaden, żaden, żaden.
Zero? No, <coughs> wie pan,
To oni również uważają, że oni są najmądrzejsi, że nikogo nie muszą...
nie, może, może, może uważają po prostu, że nie ma sensu z wami rozmawiać po, po, po tym takim cyrografie, który, który podpisaliście.
Wie, wie pan, no z Jurkiem Markowskim też nie ma sensu rozmawiać, który mówi o tym, że, że jego wiedzą, jego doświadczeniem, który, górnika, który jest jednym z najlepszych specjalistów w, tych, w tym zakresie, w Polsce nie jest zainteresowany nikt, tak? On jeździ doradzać w Indiach, budować górnictwo w innych częściach kraju, bo tu nikt go nie chce słuchać. A nie chce go się słuchać między innymi dlatego, podobnie jak wielu innych ludzi, których się wycina, tak? Bo to są fachowcy, którzy na górnictwie się znają. Nie chce ich się słuchać.
Czy to jest, panie przewodniczący, kończąc, czy patrząc na rok ubiegły, na rok ten, który przed nami i jakąś in, powiedzmy bliższą perspektywę, czy to jest pewien model, czy wypracowaliśmy pewien model na, na kolejne lata górnictwa, to znaczy e, kilkanaście milionów ton, które będziemy sprowadzać, tutaj wydobycie na miejscu będzie po prostu spadać.
Nie wypra- Nie wypracowaliśmy żadnego modelu, dlatego, dlatego, dlatego nie, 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 to, to jest na tej zasadzie, że dzieje się, tak, że coś się toczy.
<laughs> No wypracowaliśmy, no, no wie pan, sprowadzono ile...
Wie pan, ja kiedyś chwaliłem PiS za to, że oni, że oni przełamali tą politykę dryfu, tak, którą uprawiała Platforma Obywatelska i P S L. To znaczy, to wszystko dryfowało, bez żadnego sterowania. Rzeczywiście przyszedł pierwszy PiS, mam na myśli premierostwa pani Beaty Szydło i rzeczywiście zaczęło się coś dziać. Krytykowaliśmy, popełniali błędy, likwidacja Makoszów, likwidacja Krupińskiego i tak dalej, ale tam było jakieś sterowanie tą łodzią, tak? A myśmy no, znowu przez ostatnie cztery lata popadli w taki dryf. Nie ma sterowania, niech się dzieje. Wie pan, dzisiaj my potrzebujemy y, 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 energii, której nie produkujemy. Y, y, codziennie, w każdej sekundzie, w każdej godzinie my, my około dziesięć procent energii musimy importować. A to dopiero zaczął się, to jest dopiero początek tego, co nas czeka. Dlatego, że jeżeli, jeżeli y, y, będą nas czekać kolejne kłopoty, tak? Y, y, między innymi w kwestii dotyczącej y, organizacji sprowadzania węgla, no to, no to, no to my będziemy w czarnym, y, w czarnej dziurze. Dzisiaj czytam, że polski węgiel, polski, że węgiel, który sprowadzamy do Polski, aby ratował system, nasz system energetyczny, będzie teraz prze, przeładowywany w Kłajpedzie, w litewskim porcie. I trzeba go będzie być może przenosić z wagonów na wagony, ponieważ będzie transportowany raz szerokim torem, raz wąskim torem. To wszystko powoduje, że my idziemy w jakieś chore koncepcje, tak? Zupełnie, zupełnie oderwane od rzeczywistości, podczas kiedy jesteśmy jednym z niewielu krajów na świecie, a na pewno jedynym w Europie, który ma własne surowce energetyczne. Na węglu brunatnym postawiliśmy całkowicie krzyżyk, tak? Nie ma już żadnej możliwości, żeby ten rząd zajął się inwestycją w Złoczewie.
Panie przewodniczący, Jerzy Markowski, o którym pan wspomniał, mówi jedenaście miesięcy po wybuchu wojny, zaraz nam minie rok, właściwie spadło wydobycie, likwidujemy kopalnię, w żaden, nie wydarzyło się nic, co e, perspektywicznie, a mówimy tutaj o skali, o perspektywie co najmniej dwóch lat, e, ten poziom wydobycia na bieżące własne potrzeby zwiększyło.
Tak.
Więc To jest ten model, o który pytałem. Na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty, na tę bliską perspektywę, kiedy jeszcze musimy się liczyć ze skutkami wojny na wschodzie.
Niech pan y, weźmie pod uwagę, że ze skutkami wojny na wschodzie i kryzysu energetycznego będziemy się musieli liczyć nie przez najbliższy rok, ale przez najbliższych kilka lat. Kilka lat. Być może do tego dojdą nam inne konflikty i inne kryzysy, które jeszcze bardziej skomplikują sytuację. I jeszcze raz panu powtórzę. W kwestii polskiego górnictwa i polskiej energetyki od dwóch lat nie zrobiono nic. Ja na początku zeszłego roku, mniej więcej w lutym i w marcu, przekazałem do środowisk decydenckich taki dezyderat, w którym wskazywałem na możliwości zwiększenia wydobycia w polskich kopalniach, mówiąc o tych możliwościach długofalowych i krótkofalowych, czyli mówiąc najkrócej, tam gdzie węgiel mógłby się sypać po dwunastu osiemnastu miesiącach i tam gdzie węgiel moglibyśmy uzyskiwać dla polskiej energetyki po pięciu, sześciu latach.
Jakaś odpowiedź?
Nie zaburzając, nie zaburzając oczywiście naszych relacji z Unią Europejską, czyli nie dotykając kwestii roku dwa tysiące czterdziestego dziewiątego. Mówiliśmy o tym, co chcemy robić w międzyczasie, tak to określę, czyli do roku dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku, wzmacniając polskie górnictwo i energetykę. Żadnej, żadnej. Żadnej, nie zrobiono w tych kwestiach nic, natomiast to, co się robi, to widzimy, tak? W tym roku sprowadziliśmy czternaście, piętnaście, niektórzy mówią siedemnaście milionów ton indonezyjskiego błota, którego ludzie nie chcą kupować. W przyszłym roku sprowadzimy podobne ilości, dlatego że nie zwiększymy swojego wydobycia, a nie zwiększymy go.
No i to jest ten model, to jest model mniej więcej, o który pytałem również.
Tak, tylko że to jest model, który nas doprowadzi do tego, że Polska stanie się, y, y, stanie przed ka- katastrofą energetyczną. Nam już brakuje energii, a tej energii nam będzie brakować coraz bardziej z każdym kolejnym rokiem. Y,
To patrzmy, to, to teraz poruszona przez pana sprawę, sprawa J S W, dwadzieścia pięć procent podwyżki w, w, w największej i najbogatszej zarazem chyba spółce e, górniczej w Europie. E, inflacja, koszty życia, górnicy wyliczają. Rozumiem, że to e, ceny paliw mamy.
no Obajtek, tak.
To, to jest uzasadniona podwyżka?
Ja mam nadzieję, że ta podwyżka będzie na tym poziomie, a w innych spółkach nawet wyższa, dlatego że górnicy innych spółek muszą gonić górników Jastrzębskiej Spółki, Spółki Węglowej. I jeszcze raz panu podkreślę, jeżeli mamy do wyboru, żeby te pieniądze nie wiedział, jak wydawać Kałuża, to lepiej, żeby one trafiły do górników po prostu, dlatego że Jastrzębska Spółka Węglowa w tym roku zarobi osiem miliardów złotych.
może nawet więcej, i kompletnie nie wie, co z tymi pieniędzmi zrobić, tak? Więc albo je roztrwonią, albo, albo te pieniądze pójdą do ludzi. Moim zdaniem lepiej, żeby poszły do ludzi, niż żeby różnego rodzaju polityczne kurtyzany, żeby nie narażać Polskiego Radia za, na używanie wulgaryzmów, bawiły się tymi pieniędzmi.
Już pan naraził. E, e, czy jest jakieś żądanie płacowe, czy było jakieś żądanie płacowe w śląskim górnictwie, które nie zostało spełnione w ostatnich
Niech pan się nie łudzi, że to, które będzie postawione w tym roku, już jest stawiane w Jastrzębskiej, a za chwilę będzie wstawiane w innych spółkach, e, e, też nie będzie spełnione.
czterech latach?
Będzie spełnione. Rządzący w zębach przyniosą każde pieniądze, których zażądamy, e, dlatego że oni kupują sobie pokój społeczny i wolą dawać pieniądze niż, niż perspektywy, tak? Wolą dawać rybę niż wędkę. No co ja na to poradzę? No przecież to, to nie jest moja wina, tak? Skoro, skoro dają nam wagon ryb, to bierzemy wagon ryb, no mój Boże, no.
Wojciech Kałuża, wiceprezesem
Nie, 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 nie Ziętek jest od tego, żeby, żeby, żeby tego typu sprawy normować. To rządzący powinni przyjechać i powiedzieć nam, panowie, bądźmy rozsądni, tak? Dostaniecie tyle, a tyle zainwestujemy. A oni mówią, nie, bierzcie kupę, inwestować nie będziemy wcale.
Wojciech Kałuża w J S W jeszcze pański komentarz na koniec, biorąc, podsumowując tę sprawę. Dlaczego właściwie?
Ech, wie pan, no, no właśnie dlatego, tak. No jeśli się gościu na tym nie zna, no to dobrze, że się nie zna, bo przyszedłby ktoś, kto by powiedział, że na to wydajemy tyle, na to wydajemy tyle, z tego będą takie rozsądne projekty, z tego będą takie rozsądne projekty, a oni takich ludzi nie, nie potrzebują. Ja to widzę na co dzień w górnictwie, jak wyżyna się ludzi, którzy mają jakiś pomysł, mają jakiś projekt, e, e, są do czegoś przygotowani i, i im się mówi nie, stop, jak się nie zatrzymasz, to cię, wy, to cię wywalimy, tak? Jest przygotowany projekt od wielu lat, e, e, złoża za, za, za Rowem Bełckim dla polskiej energetyki. Nie, stop. On, on może być realizowany dziś, tak? Jest, przygo- jest przygotowany co najmniej kilka projektów w innych kopalniach, y, y, dla kopalni Ziemowit Piast, dla, dla kopalni Rudzkich i tak dalej. I w tych sprawach ludzi, którzy chcą iść do przodu, po prostu się, y, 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 im się zakłada uzdę i mówi, jeżeli spróbujecie mówić o tych inwestycjach, to po prostu was nie ma, tak? Więc, więc Wojciech Kałuża w tej, w tej kwestii jest idealnym kandydatem.
Panie Przewodniczący, ostatnie... Dobrze. Ostatnie podsumowujące pytanie. To czemu właściwie przez te wszystkie lata, a zwłaszcza teraz, kiedy y, ta sytuacja jest, wygląda tak, jak pan to opisuje, ani strajku, ani protestu, jakieś tam pogotowie protestacyjne, ale nie, nie, nie łudźmy się, że to ma jakiekolwiek większe znaczenie.
No, wie pan, Wie pan, pan jest na tyle sprawnym dziennikarzem i gości pan tutaj tylu ważnych ludzi, że powinien pan o, o, o to zapytać, tak? Powinien pan zapytać o to Solidarność, dlaczego, dlaczego się łajdaczą. Powinien pan zapytać posłów PiSu, dlaczego milczą jak te małpki, które mają zamknięte oczy, uszy i, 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 i usta. A pan pyta jakiegoś biednego Ziętka, na, na czele, który stoi na czele małego związku zawodowego, który robi w tych sprawach ile może, że, że przypomnę nasze akcje pod, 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 pod biurem Morawieckiego.
Ja, ja, ja nie pytam pana, ja pytam... Ja pytam, co, no jasne.
A wie pan, ja z moimi kolegami z, z Solidarności straciłem już dawno komunikację, dlatego że po prostu nie rozumiem, co oni robią. Kiedyś mi tłumaczyli, że oni nigdy więcej nie popełnią błędu, jaki popełnili za czasów A W S u, kiedy żyrowali władzy wszystko, co ta władza chciała. Dzisiaj żyrują dziesięć razy więcej, tak? I, i, i wie pan, huczą, walą pięścią w stół po to, żeby na drugi dzień pić na karczmie piwnej z premierem, którego dzień wcześniej wyzywali od, od, od kłamców i łajdaków, to potem, to potem się z nim bawią, robią misia i tak. Ja rozumiem konwenanse i tak dalej, ale wie pan, no, no, takie, takie, takie braterstwo, jakie tam uprawiano, to po prostu, to, to po prostu no, no, żałosne, więc niech pan mi, niech pan mnie nie rozlicza za, za całość, tak? Jak powiedział kiedyś, kiedyś Linda, niech pan nie zamiecie na osobną kupkę, tak? To ja, ja z nimi nie mam nic wspólnego, no, od dawna to mówię.
Nie wiem, ilu górników protestowałoby, gdyby ich wezwał do tego sierpień osiemdziesiąt, ale pytam o raczej o, o, o cały krajobraz.
No ale, bo, ale mamy do czynienia z socjotechniką, która nam, która to, to wszystko właśnie tak ustawia, tak? Jeżeli dzisiaj ktoś wyszedłby do górników i powiedziałby, idziemy na Warszawę, to premier by powiedział, dobra, to damy wam po dwadzieścia tysięcy, tylko, tylko siedźcie w tych autobusach, tak? No, no więc jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, to niech pan również rozumie, że my jesteśmy związkiem zawodowym, który działa w określonych y, okolicznościach, tak? Jeżeli, jeżeli nasze postulaty są spełniane, a my mówimy coś więcej niż, niż postulaty płacowe i tego się nie realizuje, to po prostu mamy do czynienia z, ze sprytną, ale taką, takim chuligańskim sprytem władzą, która mówi tak, dajmy im kasę, to się odczepią. No.
Bogusław Ziętek, szef Sierpnia osiemdziesiąt, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Miłego dnia. Do zobaczenia i do usłyszenia.